Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będę chciał wam przedstawić nasz autorski skrypt na Alchemika z anarchy.gg z trybu BoxPvP. Jeżeli jest tutaj, po prostu jeżeli będziecie zainteresowani tym skryptem, to zapraszam was bardzo serdecznie do pobrania sobie tego skryptu. Oczywiście ten skrypt, jak każde inne, będą do pobrania na naszym Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie tego materiału. No ale żeby ten skrypt był możliwy do pobrania, no to musicie wbić sobie klasycznie na niego wymagania, które będą na końcu tego odcinka. No i tak jak mówię, zostawcie jeszcze typowy pakiecik, tak jak już wam zawsze mówię, czyli łapkę w górę, miły komentarz oraz subika z dzwoneczkiem, żeby was żaden odcinek nie ominął, bo po prostu nie warto, żebyście się tracili, bo są naprawdę mega fajne skrypty. Między innymi ten skrypt naprawdę bardzo długo robiłem, więc naprawdę byłoby fajnie, jakbyście zostawili pakiecik. Wymagania będą, tak jak mówię, klasycznie w opisie tego odcineczka, czy w opisie, no i na końcu. No i co? Jeżeli będziecie zaciekawieni, to zostawcie w szczególności mi komentarz, żeby było mi miło. I po prostu zapraszam już Was bez zbędnego gadania. Przechodzimy do prezentowania tego skryptu, żeby Was już tutaj więcej nie zanudzać moim gadaniem. Więc przechodzimy do prezentowania. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba i lecimy. Więc tak, ten skrypt ma trzy podstawowe komendy. Pierwszą z nich jest komenda alchemia, która, no jak widzicie, a dobra, nie będę wam tłumaczył, tylko wam pokażę. Klikamy sobie i macie takie GUI, gdzie piszę wam koło alchemii i tutaj macie miejsce na kamień krytyka, miejsce na kamień ogłuszenia, leczenia, AFK, siły, wytrzymałości, odporności oraz odłamków. No i klikniecie tutaj macie wyjść, to sobie wam wychodzi. Więc to jest pierwsza z komend, którą no, zaraz będę wam prezentował co i jak dalej. Drugą komendą jest alchemia odśwież. Ale żeby wam to zadziałało, to musicie jeszcze napisać musicie dopisać reload. Jak widzicie, skrypt przeładowany, czyli po prostu skrypt wam się jakby zaktualizował i przeładował, ponieważ jest tam około chyba 500 linijek, jeżeli dobrze pamiętam, żeby po prostu go nie zacinało i nie muliło. No i co? I ostatnią komendą, którą musicie wiedzieć i najważniejszą, bo pytacie, jak sobie dać kamienie, bo przecież w tym skrypcie chodzi o to, żeby dać sobie kamienie. Więc jak je dać? No już wam pokazuję. Pod komendą daj kamień musicie wpisać al I na przykład teraz jaki chcecie poziom tych kamieni? Ja sobie wezmę poziom pierwszy. Oczywiście poziomów jest od 1 do 5, ale ja sobie wezmę poziom pierwszy. I jak widzicie, nadałeś wszystkie kamienie poziomu pierwszego. I tutaj mamy te wszystkie kamienie. Krytyka, ogłuszenia, odłamków, leczenia, odporności, AFK, wytrzymałości, siły. Tutaj są wszystkie te kamienie. I oczywiście teraz sobie wszystkie założę na siebie. Widzicie sobie tutaj wszystkie się ponakładały. Teraz pod komendą alchemia. Jak widzicie, mam tutaj je pozakładane, jak widać. Teraz, co najfajniejszego, jak klikacie sobie w taki ten i chcecie go zdjąć, to macie anuluj, żeby go nie zdejmować, lub wyciągnie ten kamień, ale jest ryzyko 50%, że ten kamień wam po prostu zniknie, nie dostaniecie go, więc uwaga, no nie dostałem. Tutaj jak na się pisze, że próba się nie udała, a tutaj, że się udała, więc ten mi się udało, tamten mi się nie udało, znowu się nie udało, teraz się udało, nie udało, udało, nie udało i nie udało. Czyli udało mi się uratować kamień siły, odporności i krytyki. Czyli to jest po prostu, jak będziecie sobie chcieli zdjąć takie kamienie, no to jest taki fajny dodatek, żeby nie było tak łatwo, tylko żeby było tak jak jest na anarchii 50% szans na to, że można to stracić. Że nie macie gwarantowanego tego, że to dostaniecie. Dalej. Ile jest tych poziomów? To tak jak mówiłem, jest tych poziomów 5. Ale jeszcze co fajnego, pod tą komendą alchemia, jak sobie klikniecie w którą na przykład siłę, otwiera wam się ulepszenie kamienia siły. I macie tutaj poziom pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Jak to zrobić? Jak gdzie tutaj wam piszę? Koszt 10 dolarów oraz dwa kamienie poziomu pierwszego siły. Klikacie sobie wyjdź, wyjdź i teraz sobie wpiszecie daj kamień al, poziom pierwszy, dostaliśmy sobie wszystkie. Ja sobie wezmę tych kamieni staków, no stack sobie wezmę, <laughs> staków, stack. I teraz sobie wpiszę znowu komendę alchemia i tutaj sobie na siłkę klikam i klikam. O, jak widać dostałem. Jest 80% szans, sorki, że się jąkam. I udało się znowu. Zamienię sobie ogólnie wszystkie, nie? Oczywiście jest także szansa, że się nie zamienią. Wiadomo. Dobra, 28 się udało zrobić poziom drugiego. Teraz zrobię, udało się poziom trzeci. I udało się. I uwaga, 40% szans, oraz tutaj 200 dolarów. Nie udało się. Robimy znowu dwa. O, i mamy kamień poziomu czwartego. Teraz zamienimy te wszystkie.
Mamy 3 kamienie czwartego, poziomu czwartego i mamy 20% szans, żeby zrobił się poziomu piątego. I uwaga, klikamy. No niestety nam się nie udało i został nam poziomu czwartego. No to ja sobie go użyję. I teraz pod komendą alchemia. Widzicie, mam tutaj ten poziomu czwartego. A jeżeli chciałbym sobie założyć, weźmy sobie daj kamień al 1, ten siły poziomu jednego. Widzicie, tutaj wam piszę, masz już założony kamień siły, więc no po prostu nie mogę. Muszę sobie tamten kamień zdjąć, więc sobie go zdejmę. Klikam i sobie go, jak widzicie, zdjąłem. No i co, jeszcze wam... No i oczywiście tutaj te bonusy, które są na tych kamieniach wszystkie. Wszystkie te bonusy. Możecie sobie dać jeden pierwszy poziom, drugi poziom, albo od razu piąty poziom tych wszystkich kamieni. To tak działa. Możecie sobie dać jaki chcecie. Ja sobie dałem teraz piąty poziom. No i widzicie, tutaj macie wszystkie te procenty, co i jak wam to ulepsza. Oczywiście te mnożniki obrażeń, tutaj wytrzymałości, AFK, odporności, leczenia, odłamków oraz ogłuszenia oraz tutaj krytyki. To wszystko działa, tylko nie mam wam tego jak przedstawić, ponieważ nie mam drugiego konta, a nie chcę po prostu wchodzić, ani nie miał mi też kto pomóc, bo jest późna godzina. I co, teraz sobie założę wszystkie tutaj te kamienie poziomu piątego, czyli najlepszego. No i teraz sobie wpiszemy komendę alchemia i jak widzicie, wszystkie tutaj te kamienie są ładnie pozakładane. No i będę znowu je zdejmował. Udało się zdjąć, udało się zdjąć i klikam jeszcze raz to. No i mogę sobie od nowa z poziomu pierwszego robić poziom drugi, poziom potem drugiego trzeci, z trzeciego czwarty, z czwartych piąty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i maksymalny poziom to jest poziom, tak jak mówię, piąty. Wydaje mi się, że skrypcik jest naprawdę mega fajnie dopracowany i że naprawdę fajnie nam to wyszło. Więc no, mam nadzieję, że ten odcinek z prezentacji tego skryptu Wam się spodobał. Naprawdę moim zdaniem jest to bardzo, ale to naprawdę bardzo dopracowany fajnie tutaj skrypt. To jest, jak mówię, że skrypt. Kto wie, może zrobimy go w formie pluginu, nie wiem. Na razie jest w formie skryptu. Wymagania do niego oczywiście, żeby sobie pobrać, będą na końcu tego materiału. I co? Ja się chyba z tego skryptu było to na tyle. A jeżeli odcinek z tej prezentacji skryptu Wam się spodobał oraz sam skrypt w sobie, to zapraszam Was bardzo serdecznie do wbicia wymagań, które będziecie mieli na końcu tego odcinka oraz wbijcie sobie, no po prostu tak jak mówię, też szybko te wymagania. Oraz nie wiem, czy Wam wspominałem, to Wam, jak nie mówię, to powiem. Ten skrypt robiłem dla Was ja, nie nasz deweloper skryptów, tylko robiłem ten skrypt ja. Więc naprawdę byłoby mi bardzo miło, jakbyście zostawili łapkę w górę, miły komentarz oraz suba z dzwonkiem, żeby Was żaden odcinek nie ominął. No bo naprawdę nie warto, żeby Was jakieś odcinki omijały, bo naprawdę mamy dużo ciekawych skryptów i pluginów.
No i tak mówię, jak mówię, zostawcie łapkę w górę i miły komentarz, bo ten skrypt robiłem wam ja, dlatego będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie dla mnie. No i co? Z tego odcinka było to na tyle. Zapraszam was także na naszego Discorda, gdzie macie dużą ilość ciekawych naprawdę skryptów do wyboru, do koloru oraz pluginy. No, pluginów mamy akurat jeden, ale mamy dużo skryptów. Link do Discorda w opisie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to bardzo mnie to cieszy. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Yo.